Cześć kochani, tu pani, to Fryska z kanału Fryska Codzienne Refleksje. Witam Was w niedzielę dziewiętnastego października. Trochę mnie nie było, bo były małe zawirowania. Tak jak mówiłam, mamy dziewiętnastego października, mamy cztery stopnie ciepła, jest chłodno na dworze. A my, a my dzisiaj mamy akurat Narodowy Dzień Pamięci Duchownych Niezłomnych. Się zdziwiłam, że takie święto istnieje, słuchajcie. I co czytamy na ten temat? Kapłani oraz zakonnice na przestrzeni wieków wielokrotnie udowadniali, że potrafią stanąć w obronie religii oraz wiernych. Narodowy Dzień Pamięci Duchownych Niezłomnych ma za zadanie uczcić tych z nich, którzy ponieśli śmierć w imię obrony najwyższych wartości. Teraz się tacy ludzie nie zdarzają. Takich według mnie to można by było niezłomnych duchownych to na przestrzeni, nie licząc papieża Jana Pawła drugiego, takich świętych jak Maksymilian Maria Kolbe można by, by zaliczyć, Piotr Skarga, czy nawet prymas tysiąclecia kardynał, Stef- kardynał Stefan Wyszyński. No to tak. Czy nawet y, siostry Leduchowskie, Urszula Leduchowska, matko, widzicie, tej drugiej nie pamiętam. Tego to też można by było zaliczyć. A teraz się chcę wytłumaczyć, że dlaczego mnie tak długo nie było. Trzy dni. Bo było dużo, dużo zawirowań w pracy, słuchajcie. W tamtym tygodniu, czyli przed tą niedzielą, byłam w poniedziałek i w czwartek. Standardowo. Ale zadzwonili z samego rana w piątek. Z pytaniem, czy bym mogła przyjść na zmywak, bo nie mają nikogo, a zapomnieli mnie się wczoraj zapytać, znaczy no dzień wcześniej zapytać, w czwartek. Mówię, no tak, nie ma sprawy, i tak i tak miałam być, i tak, co, tylko że z drugiej strony, co? I pani menadżer mi przez telefon, jak pani przyjdzie, to porozmawiamy, bo mamy, mamy dla pani propozycję pewną. I jestem ciekawa, czy się pani zgodzi, czy nie. No przyszłam tego, to nawet już z biura pani były, przygotowywały tam na, na tą uroczystość Te słodkości, herbatka, kawka i tak dalej. No i pani ta, nie menadżer, tylko pani prezes mówi, co tak późno? No, pani prezes, no. Było to uzgodnione zawsze, że na dwunastą trzydzieści, bo nie ma tak dalej, to mówię zamiast ośmiu jest dziesięć i tak dalej. A ten, no i jestem przyzwyczajona, że teraz na dwunastą trzydzieści, no to tego. No mówi, dobrze, dobrze. To mówi, a pani Renia z panią rozmawiała, no coś tam wspominała przez telefon, ale powiedziała, jak będzie chwila czasu, to porozmawiamy dobrze. I tośmy rozmawiali później w międzyczasie i się pytam, i mówi tak do mnie pani menadżer, pani menedżer, że wie pani, tak do mnie, pani Justyno, pani wie, że nam brakuje pracowników, trzeba łatać tego, jak tu się zmywak, czy nawet i na dole nie ma nikogo takiego, żeby przyszedł, przyszedł, pomógł i tak dalej, bo albo im godziny nie pasują, albo mu, mówię tak, paznokcie, nie paznokcie, manicure, pedicure, ble, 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 albo coś tam innego. No. I jest tak, że taki niby na zasadzie płatnego stażu, nie stażu, fundusz się, się znajdzie. Akurat, bo chcemy panią akurat na takich zasadach zatrudnić, oczywiście nie właśnie za pieniążki dodatkowe, bo uzgodnili tak, dojść do wniosku, że nie opłaca się im nikogo innego zatrudniać i szkolić. No mówię, no też racja, bo zanim tak zrobisz badania, bo tak trzeba by było dać skierowanie na badania, bo no tak na piękne oczy nie przyjmiesz człowieka na kuchnię, tak? No tak. Zanim zrobi badania, zanim tutaj wyszkolisz, no to trochę zajdzie tego, tak? No tak, a pani, a menadżerka mówi, a pani wie, co jak, nie trzeba szkolić. Nawet na dole jakby pani, bo też i na dół trzeba, żeby na kuchni tam na obierak, bo też tam ludzi nie ma i na listę patrzę, no. <laughs> Właśnie zauważyłam, ten przychodzi, ten nie przychodzi, ten coś, ten tego, no to dobra, tutaj na zmywak to ja wiem, na którą mam przyjść. Tylko niech mi pani powie, na którą tam na dół. Ta patrzy na listę. Od dziewiątej do czternastej. Pięć godzin. To by pani była tak, poniedziałek tu na zmywaku, wtorek, środa na obieraku, mówię, czwartek, piątek na zmywaku. Tak. Odpowiada pani taki cały tydzień. Mówię, tak. Nie ma sprawy. Jak będzie trzeba co mi wolne, to będę krzyczała. Okej, nie ma sprawy.
Wie pani, ze mną to bez problemu, przecież jak ja mam lekarza, to mówię, słuchaj, ja mam lekarza, nie przyjdę, zamieńmy to. No jak będzie trzeba lekarz czy coś to w tych godzinach, to ja mogę przyjść innego dnia i dłużej, jeśli to rozpiszę na te dni, na ten dzień. Okej. To możemy ten dzień zrobić dwa dni i będzie cacy i ktoś się będzie czepiał. Dobra, kochani, to się widzimy trochę później. Teraz idę robić kawkę, herbatkę. Właśnie w radiu słyszałam akurat wiadomości, słuchajcie, że w Lublinie, tutaj u nas na meteorologicznej, paliło się wysypisko śmieci. Nad ranem. A i dlatego tak cały czas słyszałam w nocy, tak o czwartej, piątej, coś na sygnałach cały czas le- leciało. No i dlatego tak słyszałam. Wiecie co, teraz jest na dworze tak zimno, a ja musiałam wystawić swoje te, jak to się nazywa, przy niedzieli, spodnie do wysuszenia, bo jutro idę na dziewiątą do pracy. No, na dziewiątą. Teraz będziecie mogli mnie codziennie widzieć na zielonej. No może nie tak codziennie. Kochani, może na, nie tak codziennie. Nie będę na widoku. Ale będzie mnie też widać, słychać i tak dalej. Przynajmniej we wtorki i w środy będę sobie wychodziła na z tej strony i was obserwowała w kolejce. No, będę was obserwować. Kurteczkę sobie nałożę. Jak będzie wydawanie żarła, to będę was obserwować przez momencik. Jeśli mi oczywiście pogoda pozwoli. Ale oczywiście zupką się poczęstuję, nie ma tego tamtego. No to wiecie. We wtorek i w środę będę sobie mogła na to pozwolić. No. I słuchajcie, będę z worami zabierała wam tego jedzenie, żebyście się nie, nie bili. To co najlepsze i ja wam zabiorę. Żeby nie było, nie dochodziło do rękoczynów, kochani. Żeby do rękoczynów nie dochodziło, to ja będę yy, brała.
Brała właśnie tego. Co lepsze, żebyście się nie pobili i tak dalej, i tak dalej, bo to szkoda waszego zdrowia, sił. No wiecie, kochani, bo to szkoda, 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 żebyście się tak pobili. A ja muszę też mieć, kochani, lodówkę pełną, tak? No muszę, bo się uduszę. A jeszcze jakby ktoś najlepiej z was, kochani, miał dobrą lodówkę, taką wiecie, na full wypas. Na full wypas, no wiecie. Żeby mogła sobie żarcia napchać tam na cały miesiąc, byłabym zadowolona. I od razu telewizor, akurat taki siedemdziesięciocalowy, w stosunku mi wystarczy. Hmm. To mi, kochani, wystarczy. No, wystarczy, wystarczy. Naprawdę, wystarczy, wystarczy. No dobra, teraz będę musiała sobie rozwalić tego godzinę. I tak, tak dalej, i t p, i t d. Żebym wiedziała, jak przychodzić do pracy. I się później rozliczać. Jak wpisywać tu, jak tu wpisywać, to wiecie. Bo z MOPR-u mam osiem dni po pięć godzin. To mam dwa, cztery, sześć, siedem, osiem. No osiem dni po cztery godziny to jest tak samo. To dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziesięć dni po cztery, a się osiem po pięć wpisze i będzie cac. No dobra. I jakby co, to się, kochani, widzimy troszeczkę później. No to ja, jak wam mówiłam, nie było trzech dni. Bo trzeba było nawał pracy, odpocząć i tak dalej. A dzisiaj będzie codziennie. Miejmy nadzieję. No jutro to też będzie, a będzie się działo. Może też materiału będzie więcej z zielonej. Kochani, może będzie więcej.
Z kuchni. Z kuchni, z baru, ale oczywiście bez ludzi, rozumiecie? Możecie tam ich słyszeć i tak dalej, ale widzieć nie będziecie ich widzieć. Bo ja nie chcę, żeby byli na moich filmikach, a zresztą, bo ja z nimi pracuję, a po drugie, oni by nie wyrazili na to chyba zgody. Na pewno nie wyraziliby zgody, żeby być na tych filmikach, chyba że reklamowych to, to tak na potrzeby pracy, ale o tako to mi po co, na co i dlaczego. Ale to przynajmniej będę miała na tej środy, nie środy. Mm. Mm. Właśnie. Bilet, bo będę musiała w środę, w listopadzie jest tak, że w środę pracuję do czternastej. Do domu przyjadę. Przebiorę herbatę, kawkę gorąco, coś zjem. I z powrotem. Tylko że na Caritas. No to wiecie, to będzie, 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 będzie się działo. I też w połowie listopada będę musiała pisać do szefowej Samarytanina. W końcu się musimy, u... kochani, spotkać, omówić pewne sprawy, bo ona chce zrezygnować i ona rezygnuje, ale nie może się tego. No to musimy się w pięć dorosłych osób, bo Julka też będzie jako dziecko, ale w pięć dorosłych osób uzgodnić, kto będzie szefował. No to albo ja, albo ta Halinka, może i Halinka. Ale się podzielimy, bo też i wolontariat wprowadzimy tutaj w Caritasie. Spotkania cykliczne. Ja będę się tego z wolontariuszami spotykała i nie ma tego tamtego. No, co miesięcznych spotkaniach przez online i będzie dobrze. Cacy. Dobra, widzimy się później.
Cześć kochani, witaj, <clears throat> cześć kochani, witajcie na moim kanale. Tu pani Fryska, wiecie o tym, o tego, Frytka i tak dalej. Dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać na temat wolontariatu. Czym on jest? Właśnie, czym jest wolontariat? Yy, to wolontariat to jest dobrowolna i przede wszystkim bezpłatna i świadoma praca na rzecz innych osób, społeczeństwa lub organizacji pozarządowych, która wykracza poza więzy rodzinno-koleżeńskie. Jest to przede wszystkim działalność dobrowolna, pozwalająca wspierać różne dziedziny naszego życia, takie jak kultura, edukacja, czy zwierzęta, czy pomoc społeczna. Bez oczekiwania oczywiście wynagrodzenia za ten przepracowany czas w wolontariacie. To może wolontariat, <clears throat> takie wolontariaty bardziej to są znane, nie wiem, to jak Caritas, w Caritasie, WOŚP, czy to jak u nas też i Bractwo Brata Alberta na Zielonej, czy Grupa Charytatywna Samarytanin, to takie wolontariaty, czy może być i wolontariat w hospicjum, szpitalu, czy nawet w domu dziecka, może takie coś być. I jakie są główne cechy wolontariatu, kochani? Dobrowolność. Dobrowolność, żebyśmy zrozumieli. To jest decyzja o zaangażowaniu. To jest decyzja o zaangażowaniu, jest suwerenna i podejmowana z własnej woli. Czyli nikt nie może nas zmusić do tego, rozumiecie? Nikt. To musi być nasza, yy, nasza decyzja. Bezpłatność. Pod, yy, bezpłatność. To jest, yy, wolontariusz nie otrzymuje wynagrodzenia finansowego za swoją pracę. Za czas poświęcony różnym akcjom. Czy to, to jak w Caritasie jest pomoc akcyjna, czyli zbiórka żywności, to jak jest Światowy Dzień Ubogich, ubogich to jest pomoc przy rozdawaniu posiłków, posiłków ludziom, czy nawet jak jest Wigilia Miłosierdzia, to też jest tak zwany catering, podawanie ludziom jedzenia i tak dalej, później wydawanie paczek.
paczek i tak dalej, i tak dalej. Za to nie, wolontariusz nie otrzymuje wynagrodzenia finansowego. To jest bezpłatna, bezinteresowna yy, praca na rzecz innych ludzi. Świadomość. Działanie jest yy, podejmowane z pewną świadomością celu, na rzecz kogo i w jakim celu jest wykonywane. Właśnie cel. Wspieranie, wspieranie potrzebujących, społeczności, organizacji non-profit, instytucji charytatywnych czy projektów społecznych. Tak, na rzecz społeczeństwa. No to właśnie to może być ogólne, ogólne na przykład tworzenie miejsc spotkań, tworzenie zieleni, takich mini parków, skwerków, to jak u nas tężni, tam spotykanie się na przykład na projekt jakichś tego, filmów, słuchowisk, czy nawet Park Helenów, tam są różne też akcje. I jaki jest zakres? Zakres działania mogą obejmować różnorodne obszary, od promocji w codziennych obowiązkach po specjalistyczne wsparcie, a także mogą być realizowane w ramach wolontariatu indywidualnego lub grupowego. Pomoc właśnie to jest od pomocy w codziennych obowiązkach po specjalistyczne wsparcie, czyli idziemy osobie, przykładowo osobie starszej, no niekoniecznie starszej, czy tam rodzinie, pomoc, nie wiem, w zakupach, sprzątaniu, gotowaniu, do lekarza pójść, do urzędu pójść i tak dalej i tak dalej. Poprzez właśnie specjalistyczne, jak ktoś oczywiście się zna, rehabilitacja, opatrunki i tak dalej i tak dalej. I mam pytanie, czy wy działacie w jakiś właśnie wolontariacie? Jeśli tak, to dajcie mi znać. Kochani, dziękuję, że się dzisiaj byli w ten niedzielny dzień. Choć troszeczkę ciepło, ciepły, deszczowy, ale wręcz niedzielny. Dziękuję, żeście byli, że, że chcieliście dzisiaj być i zapraszam na jutro. O, kawa się robi. Na jutro, na poniedziałek się zaczyna maraton. Ulica Zielona trzy. Bractwo brata, świętego brata Alberta na Zielonej.
Kuchnia, zmywak, zmywak, kuchnia. Zapraszam. I pamiętajcie o łapce w górę, subskrybujcie i piszcie komentarze. A ja jeszcze właśnie kawka, herbatka i muszę się złożyć do roboty, czyli ubranka, buciki, no i książka na, no, do, na noc, to do poduszki, nosiciel. Na razie, papa.